Jak wygląda, a może inaczej, jak powinno wyglądać prowadzenie ciąży u świadków Jehowy. Nie jestem jakimś tam, moi drodzy, ginekologiem, żebym się z tego zakresu wymądrzał i no nie zamierzam się wymądrzać, natomiast chciałem się z Wami podzielić takim artykułem, który był prowadzony, stworzony przez ginekologów z Stanów Zjednoczonych. Tytuł jest właśnie Prowadzenie ciąży u Świadków Jehowy. Ten artykuł został na dobrą sprawę opublikowany w takim czasopiśmie jak Ginekologia po dyplomie. To jest numer ze stycznia 2011 roku. Moi drodzy, no temat prowadzenia ciąży Świadków Jehowy jest dosyć oryginalny, dlatego że tutaj mamy, w grę wchodzą kwestie dotyczące transfuzji. Oczywiście Świadkowie Jehowy się zawsze biorą jakoś tam, zasłaniają tymi kwestiami z Księgi Rodzaju, z 9 rozdziału, z Kapłańskiej z 17 rozdziału, które mówią, że nikt nie może jeść chleb życia i tak dalej. No i oczywiście z tym jest też związana kwestia tego typu, że jeśli chodzi o przetaczanie krwi, no to jest u Świadków Jehowy automatycznie ekskomunika, co prowadzi w zasadzie do wiecznego potępienia. Tutaj coś takiego powiem, postaram się przytoczyć pewien cytat. Biorąc pod uwagę, że krwotok położniczy jest drugą główną przyczyną zgonów matek w Stanach Zjednoczonych, ciężarne tego wyznania, czyli Świadkowie Jehowy, które odmawiają wszelkich przetoczeń krwi, stanowią poważne zagrożenie, ponieważ są obarczone 65 razy większym ryzykiem zgonu. Moi drodzy, to też wiemy, jakie jest zagrożenie, jeżeli chodzi o kwestię nieprzyjmowania krwi. Oczywiście Świadkowie Jehowy bardzo często mówią na temat kwestii związanych z różnymi tam zastępczymi ekstraktami, tak to nazwijmy. No ale wszyscy doskonale wiemy też, że coś, co jest zastępcze, nie jest tym samym. No, zamiennik nigdy nie jest oryginałem. To jest prosta, prosta sprawa. Bóg niejako wtoczył krew w człowieka, tak w cudzysłowie powiem, wtoczył, dając życie, bo ta krew w sumie napędza tego człowieka. W tym artykule też między innymi zostało pokazane taka lista produktów krwiopochodnych i metod, które można zastosować u Świadków Jehowy. Ja to postaram się pokazać. O, między innymi takie jest właśnie zalecenie, gdzie pacjentka, która jest świadkiem Jehowy, podpisuje. Moi drodzy, tutaj są właśnie te osocza i tak dalej, i tak dalej, krew i Zgadzam się na otrzymywanie produktów krwiopochodnych i tak dalej, i tak dalej. I są powymieniane te różne kwestie. Z tego artykułu chciałbym przytoczyć jeszcze takich kilka innych ciekawszych rzeczy, którą przeprowadzali ci lekarze ginekolodzy. Bo na temat w ogóle transfuzji to będzie jeszcze jeden odcinek, na temat szczepionek, transfuzji i tak dalej. To oczywiście też się materiał z tego zakresu pokaże na kanale. Ale zwróćmy uwagę, że częstość występowania wyznawców tej religii jest różna w różnych stanach, a świadkowie Jehowy stanowią około 0,4% populacji w Stanach Zjednoczonych, czyli niby teoretycznie nawet nie 1%, no ale troszeczkę ich tam jest, więc no, z natury rzeczy zachodzą oni w ciążę i z natury rzeczy no, ci pacjenci się pojawiają, moi drodzy. Oczywiście w Polsce obecnie mieszka około 130 tysięcy świadków Jehowy, więc też polskim ginekologom czy położnikom może się zdarzyć taka sytuacja, że no, jakiś świadek Jehowy przyjdzie do szpitala i też będzie odmawiał tego typu przyjmowania, załóżmy, krwi czy transfuzji i tak dalej. Oczywiście to oświadczenie, które pokazałem na samym początku, które świadek Jehowy podpisuje, powinno być dołączone naturalnie do karty chorych, moi drodzy, i no, powinno być to właśnie między innymi do świadomości. Z drugiej strony zadaję sobie często pytanie, jak to by było, jakby na przykład matka, która jest świadkiem Jehowy, urodziła dziecko, tak, i urodziła dziecko i dziecko potrzebowałoby natychmiastowej transfuzji, tak? To jest druga sprawa, czy skazałaby ją od razu na śmierć pewną, to dziecko, czy może miałaby jakieś wyrzuty sumienia. Chociaż, moi drodzy, w tych komentarzach licznych, które znajdują się pod właśnie tymi filmikami o świadkach Jehowy, tam się wypowiada wiele osób, które były już świadkami Jehowy. To znaczy, no, te osoby wypowiadają się, niektóre wypowiadają się racjonalnie, niektóre się wypowiadają na zasadzie takiego kpienia albo mędrkowania, jacy to oni są mądrzy albo nie są mądrzy. No szkoda, że nie byli tacy mądrzy, jak byli świadkami Jehowy po prostu, nie? To jest druga sprawa. Ale też pojawiło się kilka komentarzy, moi drodzy, osób, które na przykład kobieta miała za męża przykładowo świadka Jehowy, czy mąż ma żonę świadka Jehowy. I te osoby raczej patrzą w sposób taki, moi drodzy, wydaje mi się po prostu bardziej obiektywny, dlatego że Dlatego, że one widzą z boku, jak to wygląda. Że nawet ich własny małżonek traktuje ich jako człowieka ze świata, czyli jako kogoś gorszego, tak? U Świadków Jehowy nie ma jakiejś tolerancji, jest ostracyzm i o tym wszyscy, moi drodzy, doskonale wiemy. Ale wróćmy sobie do tematu związanego właśnie z położnictwem i z prowadzeniem ciąży. New York State Health Care Practices w Mountainside Medical Center w Nowym Jorku w latach 1997 do 2002 podał takie dane, że w sumie wyodrębniono 61 pacjentek, 39,3% zgodziło się na przetoczenie różnych produktów krwiopochodnych, a 9,8% wyraziło zgodę na przetoczenie koncentratu krwinek czerwonych, jednak 50,1% stwierdziło, że nie zgadza się na przetoczenie żadnego produktu pochodzącego od dawcy. W kwestii przetoczenia nieprzechowywanej autologii krwi 55% stwierdziło, że zgodziłoby się na śródoperacyjną normowolemiczną hemodylucję, ale wyakcentowałem, nie? Lub przetoczenie własnej odzyskanej krwi. To są w jakimś tam stopniu dosyć ciekawe. Co więcej, takie wskazania, które są podawane w tym magazynie ginekologicznym, tam są również pokazane, co ciekawe, że jeżeli świadek Jehowy ma poród, to ten poród tej pacjentki powinien być zaplanowany w ośrodku trzeciego stopnia, czyli z uwagi na fakt zagrożenia jakiegoś i powinno się z tym pacjentem jakoś inaczej tam obchodzić. No, więc no, raczej niech zbytnie świadkowie Jehowy nie mówią, że nie ma wobec nich jakiejś tolerancji, skoro traktuje się ich jako tak naprawdę święte krowy, bo ciąża nie jest zagrożona, moi drodzy, w żaden sposób, tylko po prostu matka ma naprute w głowie coś i dlatego się bierze w jakimś tam stopniu, stara się w jakiś inny sposób ratować to życie. No i to jest właśnie też, trudno powiedzieć śmieszne, bo to jest naprawdę bolesne. Najciekawszą rzeczą jest to, że to lekarze ratują nowe życie i stają na głowie, żeby ratować nowe życie, natomiast matka jest w stanie skazać to dziecko na śmierć. To jest też taka, jakby powiedzieć na swój sposób, moi drodzy, swoistego rodzaju obłuda, no ale matka nawet nie bierze, nie ma świadomości czasami tego, że krwotok poporodowy występuje w przypadku 5% porodów i jest to naprawdę bardzo w jakimś tam stopniu duże, duże zagrożenie.
Serdecznie polecam w ogóle ten artykuł, żeby do niego sobie sięgnąć. Jest tu dużo danych, moi drodzy, i dużo takich pewnych porad, jeśli chodzi o kwestie związane z właśnie kwestiami ciążowymi, ze sprawami ciążowymi i z pokazaniem, jak to wygląda u Świadków Jehowy. Myślę, że taki ten temat jest też na swój sposób ciekawy, bo on też troszeczkę obnaża, moi drodzy, tą właśnie hipokryzję pokazującą to, co powiedziałem. Lekarze stają na głowie, żeby ratować życie, bo jeżeli tego życia nie uratują, to ich się ciąga po sądach, a matka na dobrą sprawę po prostu myśli, że powinna być traktowana jak święta krowa. No, coś chyba jest, moi drodzy, nie halo.